Siemanko, witam Was na mojej łodzi. Znowu w garażu, ale to już ostatni odcinek w garażu. Dzisiaj kończymy tą <laughs> nierówną walkę z łódką. Przyznam się Wam, że mam już lekko dość, jestem zmęczony tym wszystkim. Cały czas wychodzą jakieś nieoczekiwane komplikacje. No ale już z grubsza myślę, że dzisiaj zrobimy to do takiego stopnia, że montujemy silnik i zaczynamy pływać. A więc zapraszam na film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania. A więc co się zmieniło od ostatniego razu? Mamy zamontowane akumulatory, są one spięte, wszystko na swoim miejscu. Ja biorę się tutaj dzisiaj za montaż podłogi w tym miejscu. Część już wyklejone, część zaraz będziemy wyklejać. Mam poprzeciągane już przewody od instalacji, zamontowana jest również topóweczka, są halogeny z przodu też zamontowane. Zobaczcie. No i co? Montuję i będę Wam pokazywał, jak to wygląda. Zobaczcie, wszystkie łączenia z blachą wyklejone pianką. No i tu jeszcze w te wolne przestrzenie pomiędzy profilami dałem piankę. Została mi z silnika dziobowego. Słyszałem, że ma bardzo fajne właściwości wypornościowe. No i pewnie też dosyć dobrze izoluje dźwięk, więc na pewno wygłuszy nam całą konstrukcję. No i taki mały recykling, żeby nie kupować, to wykorzystałem to, co było gdzieś tam w domu pod ręką. Kręcimy blachę i widzimy się na następnym ujęciu. Słuchajcie, tak jak wspominałem na poprzednich filmach, miała być tu szafka elektryczna i LVS. No i mamy LVS-a, mamy tutaj dwie skrzynki na bezpieczniki. Ciągniemy dalszą instalację. Tutaj już mamy przewody, pompa zęzowa, elektryka i pompa na żywą rybę. Podłoga już założona, a więc działamy dalej. No i mamy to. Heble zamontowane, włączamy instalację. 12,7 V, przełączniki się wszystkie ładnie świecą. Zostało jeszcze tylko założyć tutaj pokrywę od LVS-a, tak żeby to ładnie zakryć. I nawet działają te przełączniki. Zobaczcie, topóweczka się świeci. Zakładam pokrywę i jedziemy dalej. Tu Wam chciałem jeszcze pokazać wszystkie te takie drzwiczki. Wyklejam tą pianką, tak żeby nie rezonowało to. No i tak to wygląda. Otworki już zrobione. Tutaj mam jeszcze nito nakrętki, tak żeby to ładnie przykręcić.
I jedziemy. Zobaczcie, jakiego mam pomocnika dzisiaj. Zosia, pomagasz? No, tak pomaga, że jeszcze w międzyczasie trzeba podrapać kotka. Tasiemka już podłączona. Zobaczcie, jak ładnie się świeci. No i za momencik ją wklejamy. No i słuchajcie, taśma zamontowana. Zobaczcie, jak to ładnie sobie świeci. Tak specjalnie poczekałem, aż się troszeczkę nam ściemni. Mam tu jeszcze dosyć duży bałagan na tej łódce, ale już będzie fajnie jasno wieczorami. Mam tutaj też wszystko dzisiaj powłączamy. Topóweczka. Tutaj mamy... Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. No i zobaczcie, nawigacyjne światła też już mamy zamontowane. No i mam tutaj z przodu jeszcze dwa takie dość mocne halogeny. Jeden jest dalekosiężny, drugi jest taki, który świeci troszeczkę szerzej. One są regulowane na uchwytach. No, przydatna sprawa, jeśli się pływa gdzieś tam w godzinach takich wieczornych czy nawet nocnych. Tu Wam chcę jeszcze pokazać jeden patent. Wszystkie urządzenia na łodzi, takie jak reflektory czy topówka, mam na takich złączkach i po prostu montaż tego albo demontaż wygląda tak, że wciskamy, dokręcamy tutaj po prostu nakrętką, no i już jest to połączone. Czyli wszystkie urządzenia, jeżeli przeszkadzały albo byłyby niepotrzebne, można bardzo szybko zdemontować. Słuchajcie, dzisiejszy dzień dobiega już pomału końca. Dużo prac zrobionych, jestem zadowolony. Troszeczkę ta łódka spędzała mi sen z powiek, było dużo komplikacji, ale to, co najważniejsze, już jest. Resztę rzeczy gdzieś tam będę pomalutku dopracowywał jeszcze w trakcie sezonu, w wolnej chwili. W piątek przychodzi silnik, dzisiaj mamy poniedziałek, a więc montujemy go. No i myślę, że niedziela, może poniedziałek, pojawi się już film z nadwody. Myślę, że złowimy jakieś pierwsze ryby. No i co, zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrybujcie i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!